Od pierwszego ich pocałunku minęły już dwa miesiące. I co? Ano nic. Niewiele razy udało im się znów pocałować. Nie do wiary, zważywszy, że mieli oboje, i ona, i Wolfi, doprawdy najlepsze chęci oraz mnóstwo szczerego zapału. Rzecz jasna, wszystkiemu winna jest rodzina, powiedziała sobie Laura Pyziak ze złością. Mija oto czwarty rok nowego tysiąclecia, wokół swoboda obyczajowa aż furczy, a najbliżsi zachowują się nieadekwatnie. Przeszkody zaś piętrzone przez nich na drodze dwojga niewinnych serc wymyślono zapewne w Weronie, dobrych parę wieków temu, a może zresztą i jeszcze dawniej. Na przykład w czasach, gdy dosłownie każda okolica miała smoka trudniącego się zżeraniem młodych panien, które w związku z tym trzeba było zamykać w niedostępnych wieżach. Tak mniej więcej jak jedna z owych bezwolnych owieczek czuła się Laura od dwóch miesięcy, a dziś sytuacja sięgnęła szczytów absurdu. Upalnym popołudniem Laura weszła do swojego pokoju i od razu stwierdziła, że panuje tu duchota. Okna, które przed wyjściem z domu pouchylała, żeby wytworzyć miły przewiew, pod jej nieobecność ktoś zamknął. Rozzłoszczona podeszła do drzwi balkonu i szarpnęła energicznie mosiężną klameczkę. Klameczka nic, ani drgnęła. Kolejne szarpnięcie omar, omal nie wyrwało jej z korzeniami, lecz drzwi balkonowe nadal pozostawały zamknięte. Jeden rzut oka wystarczył teraz, żeby stwierdzić przyczynę tego stanu rzeczy. Zostały zabite na głucho przy użyciu kilkunastu wielgachnych gwoździ. Od razu odgadła, kto jest autorem tego drastycznego aktu przemocy domowej. Tak krzywo i chaotycznie nie wbiłby gwoździ nikt z członków rodziny poza jednym. Tylko dłoń dziadka, filologa klasycznego, bibliotekoznawcy oraz bibliomana zdolna była do podobnej fuszerki. Oburzona Laura padła na swój czarny fotel i zamknęła oczy, żeby nie widzieć tego, co domowy tyran znowu wypiętrzył na ubogim szlaku jej życia emocjonalnego. Wypiętrzał tak już od maja. Wtedy to Wolfgang Amadeusz Schoppe dokonał brawurowego wejścia po rynnie na otwarty balkon wysokiego parteru. Stąd łatwo już nawiedził pokój Laury. Do namiętnego pocałunku doszło niemal natychmiast, gdyż miłość wybuchła obustronnie od pierwszego wejrzenia. Odkąd absztyfikanta przydybano, i to dwukrotnie, na takich praktykach rodzina wzmogła czujność. Pod drzwiami zielonego pokoju trwały spontaniczne dyżury, wolność jego mieszkanki bywała dotkliwie ograniczana, jej rozkład zajęć kontrolowany, a już o tym, żeby mogła wrócić do domu nieco później, nie było nawet mowy. Telefon komórkowy musiała mieć zawsze włączony i naładowany, tak by o każdej porze bliscy byli w stanie nawiązać kontakt z podejrzaną. A wszystko to wtedy, gdy chlubnie uzyskała ona świadectwo, jakby nie było dojrzałości. Jej starsza siostra Róża przed niespełna miesiącem urodziła małą Milę, która pozostawała nadal dzieckiem nieślubnym. Widmo więc perturbacji miłosnych w życiu kolejnej wnuczki spędzało zapewne dziadkowi sen z oczu. Jasne, można by go nawet zrozumieć, gdyby poprzestał na bezsenności. Jednak zabijanie gwoździami drzwi balkonowych uznać należy za grubą przesadę. Kopnęła krzesło w nogę i ruszyła do pokoju dziadka. Teraz to naprawdę zrobi mu piekło. Nie może to być, żeby osoba dojrzała, w pełni odpowiedzialna za swoje czyny, była traktowana we własnym domu jak niewolnica arabska. Miarka się przebrała. Jakim cudem mam rozwinąć sobie życie uczuciowe, skoro własny... Z tymi słowy na ustach Laura stanęła w drzwiach pokoju dziadków i umilkła, gdyż nie było tam nikogo. W pobliskiej kuchni też było pusto. Wysokie okna starannie zamknięto. Rozgrzewał je słoneczny żar. Na starym wielkim stole stał garnek zupy jarzynowej, któro, której autora odgadła Laura także bez trudu. Styl jej sympatycznego skądinąd ojczyma Grzegorza Stryby charakteryzował się nadmiarem grubo posiekanego koperku. Siorbnęła z chochli. Ciepła jeszcze. Nalała sobie pełen talerz. Tylko że kiedy nagle na dźwiękowym tle szumiącej spłuczki dziadek wyłonił się z przyległej łazienki i z miną dość niepewną utknął w progu, jedząca Laura nie dysponowała już uprzednią siłą rażenia. Ha! Powiedziała głucho, z ustami pełnymi zupy. Gratuluję, dziadziu. Wbijając te gwoździe, położyłeś kres pewnej epoce.
Protoplasta wzniósł niewinne brązowe oczy i przesłał jej spojrzenie przepełnione wiernym uczuciem, upodobniając się tym samym jak zwykle do spaniela. Łysina dziadka wyemitowała piękną aureolę, gdy tak, stojąc w słońcu, przechylał z namysłem głowę. A ciekaw jestem, jakiej, rzekł, odzyskując rezon. Co jakiej? Epoce, położyłem kres. Epoce wiary w to, że jesteś ostatnim reprezentantem stoików. Lepiej byłoby powiedzieć przedstawicielem. Przecież to to samo, ale ładniej. Adrem, dziadziusiu, zabijanie gwoździami balkonu panny na wydaniu nie zdarzyło się nawet w zagrodzie Boryny. Nie mogło, rzekł dziadek z triumfem. W zagrodzie Boryny nie było balkonu, ani też panny na wydaniu. Staruch pchnął swatkę do domu Jagny. Ciekawe swoją drogą, skoro już jesteśmy przy temacie, jak bardzo się zmieniły polskie obyczaje weselne. O posyłaniu swatów w ogóle dziś się nie słyszy. Bezceremonialna młodzież męska sama ładuje się dziewczynie do alkowy, włażąc porynnie. Rodzina zaś utrzymywana jest w przekonaniu, że nic nie ma do powiedzenia. A przecież niegdyś, hej, rola jej była kluczowa. Młodzian nieodwołalnie musiał paść do nóg ojcu dziewoi. Bez zgody rodziców nic nie mogło się obejść. Notabene zwyczaj wymagał, by targowali się oni i drożyli, a pozorowanie odmowy było stałym elementem negocjacji ze swatem. Panna natomiast obowiązkowo musiała okazywać zaskoczenie i zawstydzenie, zasłaniając twarzyczkę fartuszkiem. Dziadziu. Słucham, tygrysku. Ja nie mam fartuszka. Nie ośmielę się tego negować. Nie mam też ojca, jak ci wiadomo, przynajmniej pod ręką. Trudno, żeby Wolfi padał do nóg komuś, kto jeszcze nigdy mnie nie widział. Masz jednakże dziadka, rzekł z autentyczną męską mocą Ignacy Borejko. Masz go pod ręką w każdej chwili. I to mnie właśnie twój, dość zaskakujący notabene wybraniec, będzie musiał paść do nóg albo przynajmniej objąć za kolana. Sam się obejmij za kolana, burknęła Laura pod nosem. Dziadek roztropnie udał, że nie dosłyszy. Ja zaś wtedy, ciągnął tonem miłego oczekiwania, zwyczajowo wręczę mu wieniec z grochowin. He? Wedle tradycji jest to delikatny znak odmowy. Nieco mocniejszym akcentem bywało podanie kawalerowi zawczasu w tej samej intencji arbuza albo tak zwanej czarnej polewki. Do zamku nieproszony coraz częściej jeździł, w końcu u nas jak w swoim domu się zagnieździł i już miał się oświadczyć, lecz pomiarkowano i czarną mu polewkę do stołu podano.
Oto obyczajowe świadectwo z pana Tadeusza. W Wielkopolsce czarna polewka zwie się czerniną. Bazą tej zupy jest krew drobiowa. O, kupię na rynku jeżyckim butelkę juszki utoczonej. Dziadku, powiedziała Laura, nie odbiegaj od tematu. Nie odbiegłem ani na jotę. Nadal tkwimy w tym samym centrum tematu, zaoponował Ignacy Borejko i w przewidywaniu dłuższej wymiany zdań zasiadł wygodnie za stołem kuchennym, sięgając mimochodem po owsiane ciasteczko. Sęk w tym, że nie da się odmówić rodzinie prawa głosu w materii tak delikatnej i tak ważnej zarazem, jak przyszłość matrymonialna młodej panny. Żyjemy w wieku dwudziestym pierwszym, dziadku. Nie musisz mi o tym przypominać. Jednak żyliśmy przecież oboje i w wieku ubiegłym, prawda? Osobiście jako bardzo młody człowiek w latach pięćdziesiątych owego złowrogiego stulecia oglądałem na własne oczy narodziny socjalistycznego obyczaju. Odbywał się on całkowicie bez rodziców. A widzisz? Tak. Młoda para w gumiakach i waciakach podjeżdżała ciężarówką do Urzędu Stanu Cywilnego, podpisywała papierek i powracała tą samą ciężarówką na plac budowy, ewentualnie do hotelu robotniczego. Szybko, lecz brzydko, przyznasz to chyba. Przynajmniej nie było okazji do wręczania grochowego wieńca. I otóż to, rzekł dziadek, nie było. Wracając do drzwi balkonowych, tak, ptaszyno? Kiedy będziesz łaskaw wyciągnąć te gwoździe? Nigdy, oznajmił z przekonaniem dziadek. A wiesz dlaczego? Dlatego, że ja nie umiem wyciągać gwoździ. Ale wbijać umiesz? Też nie umiem. Widzę, a wbijasz. Łatwiej wbijać niż wyciągać. Przy wyciąganiu miewam zawsze kłopot z główką. Z głową? Nie, z główką, z główką. Główka należycie wbita zupełnie nie poddaje się obcęgom. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak oni to robią. Kto? Fachowcy. Trzeba mi było kiedyś przejrzeć się ich metodzie, ale zawsze wolałem raczej sobie poczytać. Bez skutku zresztą, ale, ale, czy twój Wolfgang Amadeusz potrafi, aby wbijać gwoździe? Oj, bądź pewien, że tak, Wolfi wszystko potrafi. A wyciągać? O, przepraszam, nie chciałem niczego insynuować. Ten drogi Wolfi mimo wszystko nie posunąłby się do takich metod jak włamanie. Proszę, proszę, dziadziu, no, no, insynuacja bez insynuacji to kunsztowne, bar- brawo.
A właściwie, jakie on ma zamiary? A właściwie to co to za pytanie? Jest to pytanie całkowicie naturalne w ustach seniora rodu. Na czym więc stoimy w tej sprawie, wnuczko? Stoimy na wielkiej kupie nietaktów, podlanej oślizgłym sosem donosicielstwa, wybuchnęła Laura. Ignaś przecież chce tylko twojego dobra, zakrzyknął ze wzburzeniem dziadek, dziwnie jakoś od razu wiedząc, o kim mowa i jak zwykle biorąc stronę tego małego lizusa. Młodzi mężczyźni, zwłaszcza ci o nazwisku Szope, biegli są w sztuce bezkarnego uwodzenia dziewcząt, szczególnie tych, jak się okazuje, o nazwisku Pyziak, i wobec tego powinni się znajdować pod naszym stałym, czujnym, z natury rzeczy nieżyczliwym nadzorem. Ty zaś, jako istota bezbronna i ufna, powinnaś być przed Wolfgangiem starannie chroniona. Chcesz mnie chronić przed miłością?